Jak Chrystus. <laughs> Jak Chrystus nie jestem, ale jak Jego uczeń. Ponieważ będąc posłanym, będąc uczniem, jak apostołowie, dopiero się uczę. Ale właśnie tego przynajmniej się nauczyłem, żeby nie być sztywny w zasadach żywieniowych, żeby szanować ludzi takich, jakimi są. Czy kto je mięso, czy nie je mięsa.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Zabijaj, Piotrze, i jedz. Czy to może być Słowo Boże? Jest. Jest. To zdanie wyjąłem z pierwszego czytania dzisiejszego poniedziałkowego dnia ze mszy świętej, ponieważ ono dotyczy ciekawego problemu. Choć nie jest to myśl główna obu czytań w całości, stanowi tylko pewną ilustrację, ale ponieważ dotyka nas, myślę, wielu w dzisiejszym społeczeństwie, to właśnie dlatego wychodząc z tego zdania, pierw muszę wytłumaczyć, o co chodzi. Święty Piotr ma wizję. Wizję od Boga. Pokazują mu się na płótnie z nieba spuszczone zwierzęta i słyszy głos od Boga: zabijaj i jedz. On się pierw wzbrania, bo tam widzi zwierzęta nieczyste. Żydzi mieli bardzo konkretne przepisy co do czystości, nieczystości, koszerności jedzenia. I on musiał pod wpływem tego właśnie objawionego słowa Boga z nieba, który mu mówił: zabijaj i jedz. Przemógł go Bóg, mimo że się wzbraniał, i wizja się skończyła. A potem przyszła pewna rzeczywistość, która tą wizję wyjaśniła. Przyszli posłańcy do Piotra i zaprosili go do domu poganina. O, Żydzi też tam nie wchodzą, żeby się nie skalać, żeby nie być nieczystymi, podobnie jak tych zwierząt nieczystych. Ale on wtedy zrozumiał, że ten poganin prosi go, bo później się okazało, że Korneliusz i cały jego dom uwierzyli w przepowiadanie Piotra, nawrócili się, przyjęli chrzest, zostali Duchem Świętym napełnieni i to wszystko otworzyło bramy poganom do chrześcijaństwa. Żydów przez osobę Piotra otworzyło na pogan, że to, co usłyszeli, to, co przejęli, tego Ducha Świętego, którego otrzymali, jest dla wszystkich. Więc właśnie to jest trochę wyjaśnienie, żebyśmy rozumieli, o czym mowa. Aczkolwiek teraz chcę na marginesie, ale jednak podzielić się z wami również w związku z moim własnym doświadczeniem wegetarianizmu. Ja kiedyś właśnie, jak byłem jeszcze młody, szukałem stylu życia również w hinduizmie, w jego ideach, taka idea ahimsy, żeby nie zabijać zwierząt, żeby odżywiać się tylko tym, co roślinne. Tak się przejąłem, tak mi się wydawało to wzniosłe, że tak żyłem. Postanowiłem, byłem twardy, przekonałem sam siebie, że tak jest smaczne, że tak jest zdrowe i wtedy, jak już zaznaczyłem, daleki byłem jeszcze od chrześcijaństwa, byłem bardziej szukający tego, jaki styl życia prowadzić. I w związku z tym ta moja postawa twarda, jak już powiedziałem, wyniosła, bo uważałem, że tak jest właściwe, dobre, ja jestem kimś lepszym, na wyższym poziomie i nieświadomie pogardzałem innymi, a na pewno w tym znaczeniu to wyszło na jaw, że moi rodzice konkretnie bardzo się troszczyli o moje zdrowie, widząc, że ja nie jem mięsa w ogóle. To trwało kilka lat. No, naciskali, martwili się, a ja byłem twardy. Tu akurat pokazuje się coś, ta wyniosłość moja, ta niedostrzeganie drugiego człowieka. I chcę zacytować tutaj jedno zdanie. Owszem, jest w liście do Rzymian cały 14 rozdział, który święty Paweł poświęca problemowi jeść mięso, nie jeść mięso, bo byli chrześcijanie tacy i siacy. I jak się ustosunkować? I owszem, mówi, jak Bóg powołał ciebie takiego, który nie jesz mięsa, to nie potępiaj tych, którzy jedzą. A ty, który jesz w swojej wolności, bo wolno. Człowiek chrześcijanin jest powołany do wolności, jak to Piotr miał objawione. Wolno. To nie pogardzaj tym, który myśli, że nie wolno i trzyma się skrupulatnie czegoś. I mówi jedno zdanie, w tym wyjmę tylko jedno zdanie z tego całego rozważania świętego Pawła.
Gdy więc stanowiskiem w sprawie pokarmów zasmucasz swego brata, nie postępujesz zgodnie z miłością. Właśnie, miłość jest nadrzędna w chrześcijaństwie. Nie czystość rytualna albo nie wyniosłość etyczna, jakbyśmy chcieli. Co w weganizmie to się podkreśla, że współczucie dla zwierząt, nie? Empatia i że to jest ten wyższy poziom ludzkości, a drugi człowiek. Ja się spostrzegłem, że ja zabrnąłem w ślepą uliczkę z moim podejściem do wegetarianizmu. Byłem tak twardy w regułach, a drugiego człowieka nie widziałem. I krzywdy, jaką wyrządzałem, nie widziałem. Nie zdawałem sobie sprawy. I ta miłość, o której mówi święty Paweł, że ona powinna kierować tym, czy ja mam jeść, czy mam nie jeść. Rzeczywiście ona ta miłość jest określona w dzisiejszej Ewangelii, bo mówi Jezus Chrystus, że ja życie moje oddaję za owce. To jest miłość. Jeszcze powiem, jak wyszło, że po tych kilku latach twardości takiego, że się nawróciłem na jedzenie mięsa. Bo może komuś to pomóc. Właśnie tej wolności chrześcijańskiej, jak się nawróciłem, to było związane już z powołaniem, bo zacząłem też poważnie traktować chrześcijaństwo. I kiedy Pan Bóg mnie posyłał, powoływał na to, by być misjonarzem, to zdałem sobie sprawę, że jest w Ewangelii takie zdanie: jedzcie, co wam podadzą. Tak uczy swoich uczniów Jezus. Ja sobie zdałem sprawę, że tu nie mogę być sztywny, twardy i powiedzieć, a mięsa to ja nie jem. Jeżeli ja idę z Ewangelią, zdaję się na gościnę ludzi takich, jacy będą ci, co mnie przyjmą, to ja mam jeść to, co oni podadzą. Z miłości do nich. I Pan Bóg dał mi, uwolnić się od tych moich sztywnych i w gruncie rzeczy gardzących innymi zasad, by być wolnym, jak Chrystus. <laughs> Jak Chrystus nie jestem, ale jak Jego uczeń. Ponieważ będąc posłanym, będąc uczniem, jak apostołowie, dopiero się uczę.
Ale właśnie tego przynajmniej się nauczyłem, żeby nie być sztywny w zasadach żywieniowych, żeby szanować ludzi takich, jakimi są. Czy kto je mięso, czy nie je mięsa. Czy ktoś jest w naszych kategoriach ludzkich mniej lub bardziej nadający się do tego chrześcijaństwa, do tej dobrej nowiny, że Bóg nas kocha i chce uczynić wolnymi. Kocha wszystkich, każdego. I wegetarian, wegan i nie wegan. Każdego. Oddał życie za każdego. To jest przesłanie. To jest posłanie. Ja jestem posłany, by to głosić, by o tym świadczyć. I na tyle, na ile potrafię nie tylko być szczerym, prawdę mówić, ale też i narazić się, przyjmować upokorzenie i nawet odrzucenie i prześladowanie, na tyle jestem jak ten, który mnie posłał, jak mój mistrz, za którym usiłuję iść.